Czym jest dla mnie taniec? Taniec jest dla mnie sposobem na życie, pewną filozofią, ale nie chodzi mi tutaj o zarabianie na chleb, tylko o kształtowanie mojego charakteru, mojej osobowości. Taniec mnie totalnie zmienił. Gdy ja się zmieniałam, zmieniał się również mój świat dookoła. Oczywiście na dobre. Dzięki tańcowi czuję się silniejsza, mam większe poczucie swojej wartości. Dzięki tańcowi mam przeogromną mobilizację do działania. Taniec tak naprawdę jest naszym piątym członkiem rodziny. Mąż zaakceptował, a dzieci tym przesiąknęły, tak jak ja. Dla nich tańczyć, improwizować do muzyki, którą słyszą, to jest rzecz normalna, jak umyć zęby, jak zjeść czekoladkę albo zjeść kolację. Więc taniec w naszym życiu jest wszechobecny. A skąd taniec w moim życiu? Myślę, że taniec był od dziecka w mojej głowie. Już jako pięcio-sześciolatek chodziłam na palcach, marzyło mi się być baletnicą albo łyżwiarką figurową, ale potem gdzieś to marzenie zostało uspane w mojej głowie i duszy. Myśl o tańcu pojawiła się po studiach, jak skończyłam Akademię Wychowania Fizycznego. Zaczęłam się tańcem interesować i postanowiłam pójść na studia podyplomowe, artystyczne formy aktywności ruchowej. Później w dwa tysiące piątym roku poszłam na pierwsze warsztaty, ogólnopolskie warsztaty tańca współczesnego w Śląskim Teatrze Tańca. No i wtedy to się zaczęło. Jeszcze wcześniej pamiętam taki moment, gdy poszłam na spektakl do Śląskiego Teatru Tańca. Na początku miałam ochotę wyjść, bo trochę nie rozumiałam, co się na tej scenie dzieje, ale później jak się zaczęło dziać, to nie chciałam z tego teatru wyjść. I jedna myśl, która mi wtedy pozostała w głowie, którą też powiedziałam wtedy mojemu mężowi, jeszcze nie mężowi, że ja też tak chcę. No i tak naprawdę na dzień dzisiejszy to się dzieje. Ja tańczę tak jak ci tancerze, którzy wtedy występowali na scenie. Totalnie zostałam zahipnotyzowana przez nich.
Kasia również swoją taneczną pasją zaraża dzieciaki w ochronce charytatywnej przy Bazylice Najświętszej Maryi Panny w Piekarach Śląskich.
I na dzień dzisiejszy pracuję w Miejskim Gimnazjum numer dwa. Tam też mam zespół taneczny Bilbao się nazywa. No i również pracuję jako instruktor w Ośrodku Kultury Andaluzja.
Prowadzenie zajęć tanecznych tutaj w Domu Kultury Andaluzja daje mi przeogromną satysfakcję. Obserwacja dzieciaków na zajęciach, jak pokonują jakieś swoje trudności, jak coraz lepiej tańczą dany układ, jak z tanecznych przedszkolaków nagle znajdują się w średnim Morfeo, bo przechodzą jakby z grupy do grupy. Jest to cudne uczucie, jak się obserwuje dzieciaki, że się rozwijają, że ich pasja rośnie, to zakochanie w tańcu jest coraz większe. To jest naprawdę fajne, przefajne uczucie oglądać dzieciaki właśnie w tym stanie. Tak naprawdę nieraz przychodzę zmęczona na zajęcia, dwie, trzy minuty kontakt z dzieciakami i ja mam, one mi dają tyle radości, że, że, że jestem w stanie prowadzić te zajęcia do dwudziestej pierwszej. W życiu jestem perfekcjonistką, więc jak coś robię, to robię coś na sto procent. Więc jak tutaj prowadzę zajęcia taneczne z dzieciakami, to nie wyobrażam sytuacji, że nie wyobrażam sobie sytuacji, że się w ogóle nie szkolę w tym zakresie. Więc tu są zajęcia dla dzieciaków, ale ja od lutego tańczę w Teatrze Bezpańskim. Próby mamy w Teatrze Rozbark. Nasz nowy spektakl będzie oparty na powieści Marqueza sto lat samotności. Choreograf wymaga od nas kreatywności, ale też pewne rzeczy nam narzuca. Pracujemy tutaj na swoich emocjach, na bliskości z drugim człowiekiem. Musimy mieć grupę mocno zgraną, więc cały ten temat też jest dość intymny. Czasem jest naprawdę ciężko, gdyż pracujemy wieczorami. Wszyscy przychodzą po całym dniu pracy, zabieramy się do próby i niejednokrotnie próba kończy się między dwudziestą trzecią a dwudziestą czwartą, a rano trzeba wstać do pracy o szóstej. Więc jest trudno, ale jest satysfakcja, jest pasja i myślę, że bez tej pasji nie dałoby się żyć. A tutaj na tej scenie już dwudziestego pierwszego listopada będziecie mogli zobaczyć nasze kilkumiesięczne e, zmagania artystyczne. E, dwudziesty pierwszy listopad, bardzo serdecznie Was już dzisiaj e, zapraszam. No i pamiętajcie, marzenia się spełniają. Moje marzenia spełniają się na tej scenie.